Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Lubię zakupy, bo codziennie oszczędzam, korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem Chimek, znasz mnie na pewno, codziennie cię mijam, być może w twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i...
Posłuchaj, to do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O tak, gazetki i promocje. O tak, gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.